Witam wszystkich, z tej strony Wujaszek, kontynuujemy Tropico 5. Misja MAD, stać się potęgą nuklearną. Muszę ukończyć wrogi atom i zbudować to, program atomowy. Bo to jest to, program atomowy. Więc teraz sobie spójrzmy jeszcze, ile nam pozostało badania 3. Tak, tutaj zostało nam badanie 25 miesięcy, 34 miesiące, więc tak czy inaczej będę musiał to przyjąć 263 uchodźców, więc trochę tego jest.
If I have learned anything.
Tutaj się budują tak jak wcześniej było. I to mam nadzieję, że elektrownia powstanie, bo do tego chyba jest nawet wymagana, jak dobrze
Have I ever told you about the time I ran away to join the circus?
kojarzę, wrogi atom, nie wiem, chociaż nie wiem, nie jestem pewien.
What a wonderful 2 years I spent there before they kicked me out for being too crazy.
Bo oczywiście
I miss my old friends.
przegrałem tą misję i ją od pewnego momentu powtarzam.
If you're listening, welcome to town and give Olga a yank on her beard.
Dobrze, że miałem save'a jakiegoś zrobionego. <laughs> Dlatego teraz mówię, no nie pamiętam po prostu, czy tam był prąd potrzebny, czy nie był prąd. Nowy budynek religijny, ok. To kosztuje 20 tysięcy. Tu mamy wspólnotę, jest dobrze. Spójrzmy tutaj. Tak, skrzydło szpitalne za 5 tysięcy. Co tu się buduje? Tu się buduje gazeta, tutaj jest policja. Potrzeba po prostu dużo, duża liczba jest pracowników. Będzie, znaczy pracowników, miejsc pracy, o, będzie potrzebna do tego, żeby przejąć tych 200 paru mieszkańców. I tak się zastanawiam. Ok, tutaj nie potrzeba. Tutaj mamy uran, ok. A powiedzcie mi, czy ja mogę ustawić, gdzie to jest? Elektrownia jądrowa. 30 tysięcy kosztuje elektrownia jądrowa, ale dobra, no nie, już nie, w zasadzie nie będę stawiał kolejnej, ale ferma przemysłowa, ja bym sobie stawiał lamy, tak? Tutaj.
Ok, coś takiego. Tutaj się bloki budują. Wszystko się buduje, ale nic się nie buduje. <laughs> To jest coś ciekawego. To mamy targ zbudowany. 30 tysięcy. Teraz tak, to mamy ok. Więc potrzebne nam są te budynki. Ja sobie to szybka budowa, chociaż zrobię jedną rzecz. 50 tysięcy jest i teraz tak. Ja bym jeszcze sobie tą fermę przemysłową ustawił, bo wydaje mi się, że to jedna plantacja kukurydzy na te cztery fermy tej lamy starczą, żeby mogli oni sobie tutaj produkować tą wełnę, czy tam bawełnę, czy jak to tam się nazywa. Jeszcze sobie tak. Rancho, kozy, bydło, mleko, mięso, świnie, ok. Fabryka by nam się przydała jeszcze. Wiecie jaka? Nie wiecie. Tutaj do tej kawy. I to jest fabryka konserw. Elektrownia potrzeba. Potrzeba elektrownia za 14 tysięcy. Więc elektrownia się buduje. To kosztuje 5 tysięcy. No dobra. Co my tu mamy? Chciałem tutaj stawiać turystykę, ale teraz się tak zastanawiam, czy w ogóle mi się opłaca to budować, bo nie wiem, czy to za długo, za dużo czasu nie zajmie. Dekrety, poczekajcie, co ja mam tu w dekretach? Program może dokształcenia wybierzmy. I teraz tak, dekrety jeszcze. Dotacje rolnicze. Dobra, to wydajmy dekret. Jeszcze zróbmy tak, prohibicja nas nie interesuje, to nas nie interesuje, to nas nie interesuje. Dodatkowe racje. Musztra na razie nie. Przegląd, szczelinowanie jest. To wydajmy jeszcze dekret. Dobra, na razie starczy 50 tysięcy kasy. Ja bym sobie jeszcze te bloki ustawił mieszkalne, bo raz, dwa, o właśnie tutaj będzie nam brakować. Jeszcze bym ustawił tak. Nie. Tutaj ja bym ustawił może Kabaret. Kabaret jakiś. I tutaj ustawmy tak. O, właśnie. Coś takiego.
All those poor helpless animals cramped away in the new factory farm. This is an atrocity.
Dobra, dobra, nie marudź.
Hey, El Presidente, animals are people too.
Jakość pracy o 10, efektywność o 10, ale budżet rośnie o 10.
You should release them into the wild. Yes, I know they're tasty, but if you fancy a steak, you should hunt it down like nature intended.
Dobra. To zróbmy. Niech się cieszą. Tu jest 7, 10. Tu jeszcze potrzeba, więc budynki mieszkalne by nam się przydało. Raz i dwa. Dobra, dwa na razie wystarczą. Bo ja muszę zbierać tutaj na ten nasz cały... Gdzie to jest? Program atomowy. Nie wiem, ile to kosztuje, nie mam zielonego pojęcia, bo nie ma ceny, a nie pamiętam, ile to było. Zanim na to spojrzałem w ogóle, o co chodzi.
Comrade Presidente, we may have won a
Dobra, ryby trzeba wyeksportować i jeszcze tych ludków przyjąć. No tutaj fajnie to powstaje, nie? Bo ogólnie to fajnie to wygląda to osiedle.
Presidente, we have done nothing.
Okej, możesz wprowadzać, to mnie nie interesuje na razie. Wspólnota mieszkaniowa za 1200, żeby te budynki fajnie wzrosły.
Presidente, Tropicans await elections next year.
Oczywiście każdy obywatel okaże mi wsparcie.
They wish.
Dalej, budują tą elektrownię, no jeszcze jej nie zbudowali. Dobra, ja bym, wiecie co, musiał może zrobić? Żeby oni to szybko jakoś działali. Ja bym potrzebował jeszcze biuro budowlane. Tylko... Dobra, coś takiego. Biuro budowlane jest tutaj i je wybuduj szybko, więc pracownicy jacyś są.
Okej, tutaj mamy. To się buduje. Tutaj jest bardzo ładnie. Tu nam gdzieś brakuje w pobliżu na pewno czegoś takiego jak przychodnia. Tylko teraz się tak zastanawiam, gdzie ja ją mam ustawić. Czy może tutaj zrobić drogę? I teraz tak. Ile to ma? 2600 na 1000, ale jeszcze zaraz będzie wełna. Czy ja w ogóle to, czy może bym postawił fabrykę konserw? No ale oni to wolno budują. 14 tysięcy to kosztuje elektrownia. No dobra, może w końcu zbudują, nie? Tą elektrownię. 21 miesięcy pozostało, 8 miesięcy do zakończenia wyborów. A jeszcze to muszę zrobić, więc ja mam nadzieję, że zdążę to wszystko zbudować. Tutaj co jest potrzebne nam? Wrogi atom. I teraz tak. Badania. 5, 24 miesiące. Coś słabo to widzę. Więc może bym musiał jeszcze... Nauka, edukacja, tak? Laboratorium, współczesność, superkomputer. O, dowolnego rodzaju. O, to by się przydało, nie? Żeby to generowało nam punkty rozwoju. Ale widzicie, jak to wszystko idzie normalnie jak krew z nosa. Oj, dobra, muszę czekać. Nic nie zrobię. O, otrzymaliśmy 400 punktów. Dobra, czekamy i tyle.
Election results are in.
Dobra, udało nam się wygrać w wyborach i teraz tak, 50 tysięcy mam, ale ja już muszę zrobić to.
Me get the
Zobaczcie, 13 miesięcy by pozostało, więc ja na pewno muszę już to kliknąć, żeby te statki moje zdążyły dopłynąć, które będą przywozić tych ludzi. Tutaj jakieś zagrożenia pożarowe.
victory, Presidente. With the help.
Dobra, tu się coś pali. Jara się, ugaś za 2000. No dobra, ugaś to. Trwa ugaszanie. A dlaczego? Bo tego i tego nie zbudowałem. O, był przez moment upał, tak? Okej.
<laughs> Coś, co przynosi kasę. Szybko trzeba budować. Kopalnia. Dobra, co my tu mamy? Jakąś kopalnię. Tu by nam się przydał węgiel. Dobra, może być ten węgiel. Nie ma problemu, bo to i tak przyniesie zysk. Jest w miarę w pobliżu. Tutaj jest uran. Dobra, gdzie jest ta kopalnia? Kopalnia uranu, proszę bardzo. Ok, jest. Teraz tak, tutaj mamy jeszcze jakąś plantację. Co byśmy mogli zrobić? Kukurydzę, tak, proszę bardzo. Kukurydza. No będzie trochę mniejsza ta plantacja. Ale dobra, niech będzie. Ok, niech tak będzie jak jest. Nie ma problemu. Szybka budowa. No i muszę czekać za kasą, no. Bo co ja mam zrobić? Te statki za wolno po prostu przypływają. A co trzeba by było zrobić, żeby one szybciej przypływały? Czy jest tutaj coś takiego? Hodowla wytwarza. Nie, to nas nie interesuje. To nas interesuje. No nic takiego nie mam. Lipa z kasą, lipa z kasą. Dobra, przybyli wszyscy ludzie. Tak, 20 miesięcy. Badania. A badania 12, więc muszę mieć pieniążki na zbudowanie i na szybką budowę tego, czyli potrzebuję minimum 70 tysięcy. A jeszcze mam, zobaczcie ilu. <laughs> Jak tu się bezrobotnych 300.
I co ja mam teraz zrobić, co? No muszę czekać z tą kasą, żeby mi po prostu pieniążków nie zabrakło. Chętnie bym coś zbudował, ale no niestety otrzymaliśmy, ok, 400 punktów rozwoju, badania. 7 miesięcy, a tu jest 17, czyli będę miał 10 miesięcy teoretycznie na zebranie pieniędzy. Zobaczcie, jak szybko one ubywają. Tu jest 50, tu jest 17. Strasznie wolno to idzie. Dobra, tu jakiś dopłynął statek. Mięso. Dobra, ja sobie może dodam to mięso chociaż, żeby jeszcze jeden statek szybciej przypływał. Nie wiem, czy coś to da. Bo jakieś tam mięso mam, także może być. 14 miesięcy pozostało, a do badań pozostało 3 miesiące. Otrzymujesz 8000 od USA. Dobra, farmy na razie tu nic nie mają. Wełna, produkcja jest. Tu jest wełna, tu jest wełna. No chętnie bym zbudował teraz w tym momencie. Gdzie to jest? Biuro kierowców. Wiem, że drogo, ale no muszę zbudować na szybko. Na szybko, mam nadzieję, że oni na szybko to zbudują. To jest 3000, to jest 40 prawie.
Presidente, I encountered
Dobra, program atomowy jest. Okej, i teraz szybko, gdzie to jest? Tu? Tu, program atomowy. 220 energii elektrycznej potrzeba. Ja cię kręcę, ja mam nadzieję, że mi to starczy. Bo chyba się zirytuję, jak mi zabraknie. Dawaj turbiny gazowe. Tu. Priorytet wysoki.
Dobra. Priorytet wysoki. Mam nadzieję, że oni to zbudują szybko. 20% na razie jest. Ale oni to powoli dostarczają. Ile zostało? 6 miesięcy, no. <laughs> Oj! A zobaczcie, jak poparcie spadło. No przecież jak tylu ludzi przyjechało i jest tylu bezrobotnych, to jak to ma <laughs> dobrze działać? 226. Dobra, 400 punktów jeszcze dostaliśmy, a to już nawet mnie nie interesuje w tym momencie. Bo ja to chcę ukończyć. 4 miesiące! No nie mam kasy na ukończenie. Szybka budowa 36 tysięcy kosztuje. Jak ja mam to ukończyć? 4 miesiące? Czekajcie, w razie czego.
I am so furious. I cannot believe.
Jak buntownicy atakują, no. Dobra. Ja wiem, że 90%, ale dawaj. Dobra, szkoda. Wiem, że nie... Nie, nie będzie szkoda kasy, bo to nie o to chodzi.
You did it, Presidente!
Tak, groźba wojny oddalona.
Tropico and the world is grateful for your leadership.
Okej, udało się ukończyć. Okej, udało się ukończyć i będziemy mieli ponownie dwie wyspy do wyboru, ale powiem tak, na dzisiaj wystarczy, także dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!